Poruszamy się po kraju, ale no jakiego miasta nie było? No słuchajcie, no dajcie coś takiego, no jakiego fajnego, dużego miasta w Polsce, jakiego nie było jeszcze dzisiaj tutaj? Gdzie?
Kraków!
Kraków! Daria, która reprezentuje Kraków w układzie z obręczą. Dobrze powiedzieć. A skąd wiedzieliście, że Kraków? Daria, a ty jesteś krakowianka? Dobra. Prosimy muzyczkę i Daria. Specjalny nasz gość, Daria w układzie z obręczą. I gościem specjalnym, bo teraz już się taka, no nie konkurencja, taka przyjemność dla nas wszystkich oglądania rozpoczęła tą część programu Daria z Krakowa. A za chwilę, kochani, taki kiedyś myśl przyszła taka, że zrobimy coś tam.